Umiłowany synu, dziś rano zapraszam Cię do wejścia w ciszę modlitwy, gdzie nasze głosy splatają się we wspólnocie. Dziś chcę wnieść słowa pocieszenia do Twojego serca, szepcząc, że nawet gdy piętrzą się wyzwania, jestem Bogiem, który zapewni rozwiązanie każdego dylematu, przed którym stajesz. Uświadom sobie, że w obliczu Twoich pragnień jestem boskim architektem, który kształtuje przeznaczenie. Zaufaj, że tak jak dbam o ptaki niebieskie i lilie polne, tak zaopiekuję się Tobą. Rozwiązanie Twoich problemów nie jest tylko w Twoich rękach, ale w moich kochających rękach, zdolnych wyrzeźbić ścieżki tam, gdzie ich nie widzisz. Rankiem waszej modlitwy przyjmijcie pewność, że jestem niestrudzonym dostawcą. Nawet gdy okoliczności wydają się trudne, jestem Bogiem, który nie tylko widzi, ale działa w Twoim imieniu. Znajdź pocieszenie wiedząc, że rozwiązanie Twoich obaw jest już nakreślone w planach mojej mądrości. Niech w waszej modlitwie ufność będzie światłem rozpraszającym cienie niepewności. Rozwiązanie, które podaję, jest jak konstelacja obietnic rozświetlających mroki niepokoju. Zrozumcie, że w ciszy ufności odpowiedź na wasze błagania jest zarysowana w szczegółach mojego suwerennego planu. Modląc się dziś rano, zrozumcie, że jestem Bogiem, który widzi poza tym, co widzialne. Rozwiązanie, które dla ciebie przygotowuję, przekracza ludzkie zrozumienie, ponieważ moje drogi są wyższe niż twoje. Zaufaj, że nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, tkam gobelin opatrzności, który rozwinie się w idealnym czasie. Niech wasza modlitwa będzie jak uścisk wiary, w którym oddajesz mi wszystkie troski, które cię dręczą. Rozwiązanie, które podam, nie opiera się na waszej sile, ale na mojej obfitej łasce. Odpocznij, wiedząc, że gdy siejesz swoją pewność siebie, jestem rolnikiem, który uprawia ogród twoich dni. Rankiem swojej modlitwy zrozum, że rozwiązanie, które zapewniam, nie jest tylko chwilową interwencją, ale ciągłym procesem miłości i troski. Podobnie jak źródło, które nigdy nie przestaje płynąć, moja łaska jest niewyczerpanym źródłem rozwiązań dla każdego wyzwania, przed którym stajesz. W swojej modlitwie oddaj mi ciężary, które wydają się zbyt ciężkie do uniesienia. Rozwiązanie, które daję, nie zależy od Twojej zdolności do rozwiązania, ale od Twojej chęci zaufania mi. Spoczywaj w ramionach dostawcy, bo ja jestem Bogiem, który dźwiga ciężar Twoich zmartwień. Modląc się rano, zrozum, że rozwiązanie, które zapewniam, często objawia się poprzez drzwi, które otwieram i możliwości, które stwarzam.
Miej oczy wiary otwarte, aby dostrzec znaki mojego przewodnictwa. Zaufaj, że w każdym wyborze ja jestem Bogiem, który kieruje Twoimi krokami w stronę rozwiązania. Niech wasza modlitwa będzie z góry wyrazem wdzięczności i uznania, że rozwiązanie jest już w drodze. Nawet gdy unoszą się chmury niepewności, jestem Bogiem, który rozświetla światło nadziei. Świętuj pewność, że we mnie znajdziesz odpowiedź na swoje modlitwy. Na zakończenie porannej modlitwy ogarnij się pokojem, który płynie z pewności, że ja jestem Bogiem, który troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. Rozwiązanie, które zapewniam, to nie tylko odosobnione wydarzenie, ale podróż transformacji, która ukształtuje Twój charakter i wzmocni Twoją wiarę. Uświadom sobie, że w Twojej modlitwie jestem Bogiem, który słyszy i odpowiada. Rozwiązanie, które podaję, często objawia się poprzez zrozumienie, że moja wola jest doskonała. Zaufajcie zatem tajemnicom moich czynów, bo ja jestem Bogiem, który wszystko sprawuje dla dobra tych, którzy mnie miłują. Modląc się dziś rano, oddaj mi nie tylko swoje potrzeby, ale także najgłębsze pragnienia. Rozwiązaniem, które zapewniam, jest uścisk miłości, który obejmuje wszystkie obszary Twojego życia. Odpoczywaj wiedząc, że we mnie znajdziesz nie tylko rozwiązanie, ale pełnię mojej miłości. Niech wasza poranna modlitwa będzie ogniwem zaufania pomiędzy waszym sercem a moim. Rozwiązanie, które podałem, tego nie robi. Jest to chłodna odpowiedź, ale ciepły wyraz mojej bezwarunkowej miłości. Tak jak wschodzące słońce oświetla horyzont, tak rozwiązanie, które ci przynoszę, to nowy świt nadziei i odnowy. Umiłowany synu, w ten poranek modlitwy zanurz się w pewności, że Bóg, który do ciebie przemawia, jest tym samym, który idzie obok ciebie na każdym etapie podróży. Otwierając swoje serce, zrozum, że nawet gdy okoliczności wydają się spowijane cieniem rozpaczy, jestem światłem, które świeci w ciemności, prowadząc cię z miłością i troską. W tej intymnej chwili rozpoznaj, że brak nadziei często objawia się mgłą, która przesłania wizję przyszłości. Jestem jednak Bogiem, który spogląda poza ograniczenia czasu, dostrzegając potencjał ukryty pomiędzy wersami Twojej historii. W każdym westchnieniu słyszę melodię Twojej duszy, a w każdej łzie znajduję szczery wyraz Twojego serca. W porannej modlitwie przyjmijcie prawdę, że jestem Bogiem, który widzi nadzieję tam, gdzie inni mogą widzieć jedynie pustkę. Nawet gdy Twoje oczy zalewają się łzami, nadzieja niczym ziarno zostaje zasiane na żyznym gruncie. Jestem wykwalifikowanym rolnikiem, dbającym o to, aby w odpowiednim czasie to ziarno wykiełkowało i rozkwitło.
Zrozum, ukochany synu, że modlitwa, gdy nie ma już nadziei, nie jest zwykłą formalnością, ale głębokim dialogiem ze Stwórcą, który zna najtajniejsze zakamarki Twojego jestestwa. Pośród waszych niepewności jestem niewzruszoną skałą, na której możecie oprzeć swoją pewność siebie. Nie bój się, bo nadzieja, którą daję, jest niezawodną kotwicą pośród burz. Rankiem waszej modlitwy pozwólcie, aby zapach wiary ogarnął atmosferę waszego serca. Nadzieja, niczym słodki zapach, rozprzestrzenia się, gdy poddasz się mojej obecności. Podobnie jak słońce rozpraszające ciemność, twoje szczere poddanie działa jak katalizator rozkwitu nadziei, oświetlając najciemniejsze zakątki twojej duszy. W swojej modlitwie zrozum, że brak nadziei często ukrywa się pod postacią wątpliwości atakujących umysł. Jednak jestem Bogiem, który szepcze słowa ufności w delikatnym porannym wietrze. Zaufaj mojemu cichemu głosowi, który mówi, mam dla ciebie plan, plan na dobrobyt, a nie na zło, aby dać ci przyszłość i nadzieję. W tej świętej chwili, ukochane dziecko, dostrój swoje serce do częstotliwości mojej łaski. Nadzieja, którą daję, nie jest uzależniona od okoliczności, ale jest darem, który przekracza bariery czasu. Nawet jeśli wichry przeciwności wiają mocno, jestem wieczną kotwicą, która podtrzymuje Twoją nadzieję. Modląc się rano, rozpoznajcie, że nadzieja nie jest złudną ucieczką od rzeczywistości, ale głębokim zanurzeniem się w rzeczywistość mojej miłości. Nadzieja, którą Ci ofiaruję, jest jak rzeka, która nieustannie płynie, nawadniając suche pola Twojego serca. Pozwól, aby jego odnawiające wody obmyły każdą dziedzinę Twojego życia. Rankiem Twojej modlitwy zrozum, że brak nadziei często maskuje zmęczenie, które ciąży na Twoich ramionach. Jednakże ja jestem Bogiem, który przywraca siłę tym, którzy we mnie pokładają nadzieję. Przekaż mi swoje brzemię, bo nadzieja, która rodzi się z zaufania mi, jest jak skrzydła, które unoszą Twoją duszę ponad chmury beznadziejności. W swojej modlitwie, umiłowany synu, rozpoznaj, że brak nadziei często objawia się wewnętrzną pustką, poczuciem straty. Jestem Bogiem, który wypełnia puste przestrzenie pełnią mojej miłości. Pozwól mi zamieszkać w pustych przestrzeniach Twojego serca, gdyż rozkwitnie w nich odnowiona nadzieja. Modląc się dziś rano, wsłuchajcie się w melodię nadziei, która rozbrzmiewa echem w ciszy waszego poddania się. Nadzieja, niczym delikatna piosenka, unosi cię ponad lementi i melancholię. Przyjmij refren mojej łaski, który rozbrzmiewa, jestem z Tobą i we mnie znajdziesz nadzieję, która przewyższa wszelką rozpacz. Niech wasza modlitwa będzie jak pełen wdzięku taniec w obecności Bożej nadziei.
Nadzieja, którą daję, nie jest krucha jak kwiat, który więdnie pod wpływem rozpaczy, ale jest mocna jak drzewo z głębokimi korzeniami. Na każdym etapie tańca życia jestem partnerem, który kieruje waszymi ruchami, prowadząc was mocno w stronę nadziei. Rankiem swojej modlitwy bądźcie pewni, że nadzieja, którą ofiaruję, jest siłą życiową, która napędza waszą podróż. Brak nadziei często próbuje uwięzić cię w swoich okowach, ale ja jestem Bogiem, który rozwiązuje łańcuchy rozpaczy. Uwolnij się, gdyż nadzieja, która pochodzi ode mnie, jest łańcuchem wyzwolenia. W swojej modlitwie zrozum, że brak nadziei często maskuje strach przed nieznanym. Jednakże jestem Bogiem, który zna przyszłość i podtrzymuje każdy krok na waszej ścieżce. Zaufaj mojemu przewodnictwu, gdyż nadzieja, którą daję, jest światłem oświetlającym ścieżkę i rozpraszającym cienie niepewności. W tej świętej chwili, ukochane dziecko, rozpoznaj, że brak nadziei często objawia się brakiem wiary we własną zdolność do zwycięstwa. Jestem Bogiem, który wzmacnia słabych i odnawia siłę tych, którzy we mnie pokładają nadzieję. Odpocznijcie w pewności, że we mnie znajdziecie siłę potrzebną do sprostania każdemu wyzwaniu. W ciche i pogodne poranki, kiedy zapraszasz się na modlitwę, ukochane dziecko, uświadom sobie, że jestem przed Tobą i pragnę Cię otoczyć ramionami miłości i miłosierdzia. W tej świętej chwili, kiedy świt maluje niebo tonami obietnic, przemawiam do Twojego serca, bo jesteś cenny w moich oczach. Rozumiem dni, kiedy nadzieja zdaje się uciekać, kiedy nad Twoją duszą wiszą cienie niepewności. Chcę jednak przypomnieć, że nawet wtedy, gdy gaśnie ludzka nadzieja, jestem jej niewyczerpanym źródłem, zdolnym przełamać bariery samotności. W porannej modlitwie trzymajcie się tej prawdy jak mocnej kotwicy w wzburzonym morzu życia. W chwilach pozornej rozpaczy kusi cię myśl, że jesteś sam w swoich zmaganiach. Pamiętajcie jednak, że ja, wasz Ojciec Niebieski, jestem Bogiem, który zawsze jest z wami. Moja obecność jest stałą, która nigdy nie zanika, nawet jeśli okoliczności wokół ciebie wydają się burzliwe. W swojej modlitwie szukajcie mojej obecności jako schronienia i siły. Kiedy świt rozświetla horyzont, szepczę do twojej duszy słowa otuchy. Nie bój się, mój synu, bo nawet w najtrudniejszych sytuacjach jestem Bogiem, który cię prowadzi. Niech w waszej porannej modlitwie moje słowa przenikną włókna waszej istoty, odnawiając umysł i przynosząc jasność myślom. Modlitwa jest intymnym dialogiem między nami i w tej chwili z miłością przemawiam do waszego zmartwionego serca.
Kiedy wydaje się, że wszystko wokół ciebie się rozpada, pamiętaj, że jestem Bogiem, który porządkuje chaos. W porannej modlitwie oddaj mi połamane kawałki swojego życia, gdyż jestem umiejętnym odnowicielem, który może przekształcić tragedię w triumfy. W poranki, gdy ogarnia cię smutek, wiedz, że jestem Bogiem, który ociera łzy cierpiących. Pozwólcie, aby w waszej modlitwie moje pocieszenie dotknęło głębin waszej istoty. Nadzieja, którą daję, nie opiera się na sprzyjających okolicznościach, ale na mojej niezawodnej wierności, która przekracza pory życia. Modląc się, zrozum, że nadzieja, która pochodzi ode mnie, nie jest chwilową iluzją, ale solidnym fundamentem. Nawet gdy burza przeciwności grozi wyrwaniem nadziei z twojego serca, jestem Bogiem, który zapuszcza głębokie korzenie. W waszej porannej modlitwie zarzućcie kotwicę waszej wiary w nadziei, którą tylko ja mogę wam ofiarować. W chwilach rozpaczy, gdy ciemność zdaje się dusić światło nadziei, pamiętajcie, że ja jestem Bogiem, który świeci w ciemności. W waszej modlitwie pozwólcie, aby moje boskie światło rozproszyło cienie i przyniosło jasność waszym ścieżkom. Nadzieja, którą emanujesz, jest jak latarnia morska, która kieruje twoimi krokami na drodze życia. Kiedy brak nadziei próbuje uwięzić twoje serce, jestem Bogiem, który uwalnia cię, abyś mógł latać na skrzydłach wiary. W porannej modlitwie rozwiń skrzydła swojej duszy, aby wznieść się wyżej, ufny w obietnicę, że jestem Bogiem, który odnawia twoje siły. Niech nadzieja będzie piosenką, która rządzi twoimi dniami. Zrozum, że nadzieja, którą daję, nie jest natychmiastową reakcją na każdą sytuację, ale drogą ciągłego zaufania. Obejmijcie w swojej modlitwie proces wzrostu, jaki zapewnia nadzieja. Każde pokonane wyzwanie, każda otarta łza jest świadectwem mojej niezachwianej wierności. Kiedy modlicie się o poranku, niech nadzieja będzie ziarnem zasianym w glebie waszego serca. Podobnie jak roślina, która rośnie stopniowo, tak i nadzieja zakwitnie w każdym sezonie twojego życia. W porannej modlitwie pielęgnujcie nadzieję, podlewając ją żywą wodą mojego słowa i pozwalając, aby korzenie wiary ją wzmocniły. Pozwól, aby w ciszy porannej modlitwy nadzieja była melodią, która rozbrzmiewa w twojej duszy. Nawet gdy akordy beznadziejności próbują zaatakować, jestem maestro, który prowadzi symfonię twojego życia.
Niech w waszej modlitwie harmonia nadziei przemieni każdą dysonansową nutę w niebiańską melodię. Rozpoznajcie, że nadzieja, którą daję, wykracza poza okoliczności doczesne i sięga wieczności. W swojej modlitwie kontemplujcie nadzieję jako dar Boży, który przenika zasłony czasu i wykracza poza ludzkie zrozumienie. Zaufaj, że nawet jeśli nie rozumiesz, jestem Bogiem, który wpłata nadzieję w tkaninę Twojego przeznaczenia. Kiedy otwiera się przed Tobą poranek, dostrzeż nadzieję jako obiecujący horyzont poprzedzający nowy dzień. W porannej modlitwie wznieś wzrok ku niebu i zaufaj, że podobnie jak wschodzące słońce, nadzieja odrodzi się w każdej dziedzinie Twojego życia. Światło nadziei jest promieniem, który rozpuszcza cienie beznadziei. Kiedy się modlicie, niech nadzieja będzie prądem, który prowadzi waszą podróż. Nawet w chwilach, gdy wody wydają się wzburzone, ufajcie, że jestem Bogiem, który kieruje drogą nadziei w kierunku stałego lądu. W porannej modlitwie żeglujcie po wodach nadziei z pewnością, że jestem bezpiecznym sternikiem. Zrozum, że nadzieja, którą emanujesz, nie jest odosobnioną cnotą, ale odbiciem mojego charakteru. W swojej modlitwie poddajcie się rzeczywistości, że ja jestem nadzieją, która mieszka w was. Pozwólcie, aby nadzieja była namacalnym wyrazem mojej miłości, która przenika każdą komórkę waszego jestestwa. Kiedy horyzont życia wydaje się zasłonięty mgłą niepewności, zaufaj, że jestem Bogiem, który wieje wiatr nadziei, aby rozwiać chmury. Podczas porannej modlitwy poczuj delikatny powiew nadziei pieszczący twoją twarz, odnawiając umysł i łagodząc ciężar rozpaczy. W chwilach bezradności, gdy ścieżki wydają się zamknięte, zrozum, że jestem Bogiem, który otwiera drzwi nadziei. W swojej modlitwie tęsknijcie za objawieniem możliwości, które czekają na progu nadziei. Zaufaj, że nawet w ślepych zaułkach jestem Bogiem, który otwiera nowe ścieżki. Rozpoznaj, że nadzieja nie jest tylko odpowiedzią dla ciebie, ale światłem, które świeci dla innych. W porannej modlitwie stań się światłem nadziei dla tych, którzy chodzą w ciemności. Pozwólcie, aby wasza nadzieja była jak płomień, który rozgrzewa zmarznięte serca i prowadzi zagubionych z powrotem do domu. Kiedy się modlisz, zrozum, że nadzieja nie zastępuje trudności, ale siłę, która podtrzymuje cię pośród nich. W porannej modlitwie wznieście oczy ku nadziei, bo to mocna wieża, która nie zawali się nawet w obliczu wichru przeciwności.
Nadzieja jest fundamentem, który pozostaje niewzruszony. Kiedy cienie nocy ustępują miejsca świtowi, kontempluj nadzieję jako światło, które prowadzi twoje kroki. W porannej modlitwie idźcie w stronę nadziei, wiedząc, że na każdym kroku jestem Bogiem, który was poprzedza. Nadzieja jest świetlistą ścieżką, która prowadzi do pełni moich planów dla twojego życia. W poranki, gdy beznadziejność próbuje cię ogarnąć, uznaj nadzieję za swoją zbroję. W modlitwie przywdziejcie napierśnik nadziei, gdyż jest to ochrona, która chroni was przed strzałami rozczarowania. Nadzieja jest ostrym mieczem, który przecina ciemność, rozpraszając ciemność, która próbuje ogarnąć twoje serce. Kiedy się modlicie, kontemplujcie nadzieję jako obietnicę, która spełnia się każdego świtu. W porannej modlitwie trzymajcie się obietnicy, że jestem Bogiem, który podtrzymuje nadzieję bez względu na okoliczności. Nadzieja jest kotwicą, która mocno trzyma twoją duszę, zakotwiczoną w bezpieczeństwie mojej wiecznej miłości. Niech wasza modlitwa będzie dziś rano hymnem nadziei, śpiewanym z ufnością, że jestem Bogiem, który daje rozwiązania, nawet jeśli wydaje się, że nie ma sposobu. Niech wasza komunia ze mną będzie źródłem odnowy, która pozwoli nadziei rozkwitnąć jak ogród w waszym sercu. Niech tak będzie, mój ukochany synu. Amen.